stolice wielką białą i siedzącego na niej przed którym uciekła ziemia i niebo a miejsce ich nie jest znalezione i rozwarła ziemia usta swoje i pożarła mężów onych czterdzieści tysięcy płakała i zwątlała ziemia the secretary general of the united nations Wishes to acknowledge the receipt of your letter of July the 3rd. Do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Francji, do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Norwegii, Waszyngtonie, Hiszpanii, Mongolii, Belgii. Ostatnie lata obfitowały w niezwykłe wydarzenia. Triumfy techniki i nauki, nowe państwa, rewolucje, człowiek szturmuje kosmos. A jednak najważniejsze wydarzenie uszło uwadze opinii publicznej. Na Ziemi pojawił się Żywy Bóg. Stało się to w środkowej Europie na wyspie Uznam nieopodal nowoczesnego portu w Świnoujściu. W tym domu na skraju miasta. Za tymi oknami. Ludzie, wśród których przebywał, mieszkają tu jeszcze. Odgadywał najskrytsze myśli, tłumaczył wszelkie tajemnice, słuchały się go nawet stoły i drzwi. Nazywał się Wilk. Bernard Wilk. Ma on moc wielką, więc poszliśmy za nim, aby szukać tej miłości, tej sprawiedliwości. To miał bardzo silny wzrok. Z chwilę, kiedy on mnie wziął za rękę. To tak silny zwrok, prąd przesyłał mnie do piąta. Pokazał mojej siostrze szatana, bo byliśmy w pokoju w ciemnym, a on kazał iść do kuchni, żeby przez kuchnia przeszła do komórki. I nie kazał się odwrócać, a ona się odwróciła i widziała przy oknie takiego dużego chłopa, który miał ogon i rogi naprzód jej. Przyszedł tu ze Śląska i odszedł gdzieś na południe. Ludzie, którzy weń wierzyli, poszli za nim. Rzemieślnicy rzucali warsztaty, żony mężów, synowie ojców. Powiedziano bowiem, nie pokój przyniosłem, ale miecz. Urodził się w Lublińcu. W małych miastach Zagłębia rozpoczynał swoją misję. W Koszęcinie rozmawiał z duchami, w kamieniu głosił zwycięstwo prawdziwej nauki, w Zielonej Górze uzdrawiał Waldika malejkę. w Zgorzelcu otaczało go już liczne grono wyznawców. Nazwali się stolicą Bożą Barankową apostołów w duchu i prawdzie Alfa Omega. Równocześnie byli spółdzielnią remontową. Gdy który z nich stracił wiarę, porzucali miasto i szli przed siebie. Powiedziano bowiem, z niewiernymi nie jadajcie. Przyłączali się do nich najnieszczęśliwsi z nieszczęśliwych. Ojcowie beznadziejnie chorych dzieci, żony maltretowane przez mężów, ludzie samotni i skrzywdzeni. Wszędzie na szlaku wędrówki pozostawiali za sobą odbudowane z ruin domy, pamięć niezwykłych czynów, słów i pieśni. A oto i oni. Na pozór zwykli ludzie usuwają wspólnie gruzy, budują dom. Wszyscy wraz usuwamy gruzy. Będzie domek nasz. My się trudu nie boimy. Gruzy chętnie wozimy. Za fałżywy. Chętna praca. Pracują na kolei. Wrzeźni. Pilnują magazynów. Wspólnie prowadzą gospodarstwo, wspólnie przygotowują posiłki, jedzą przy jednym stole. Mieszkają wszyscy w jednym domu. Są pracowici i grzeczni. Boga. Dzieci wspólnie odrabiają lekcje. Uczą się bardzo dobrze. Wszędzie wzorowa czystość i porządek. Na pozór zwykli, spokojni ludzie. A jednak prawdziwe ich życie rozgrywa się w dziwnym, wymyślonym świecie. Każdy sprzęt, każda powszednia czynność nabiera podwójnego znaczenia. Wszystko jest symbolem. Wędrówka wśród miast, portów i kopalń zmienia się w mistyczną epopeję. Żyją zabląkani wśród proroctw, cudów i symboli. Piszą listy do wszystkich rządów świata. Czasami otrzymują odpowiedzi. a po pracy gromadzą się w największym pokoju w oczekiwaniu na słowo. Jam jest Bóg Abrahama, jam jest Bóg Izaka, jam jest Bóg Jakuba. Przystępujemy do łamania chleba. Więc łamania Chleba jest pismo, wyłożenie pisma. Więc proszę przeczytać proroctwo Izjasza. Słuchajcie niebiosa, a ty ziemio przyjmij uszy swe. Co to są niebiosa? To są wszystkie rządy. A jak można potwierdzić? Napisano jest u Nechmiasza w rozdziale 9, wierszu 6. Ty, panie, sam, ty, sam, tyś uczynił niebo, nieba, niebie. A co oznacza nieba, niebios? Niebo najgówniejsze. To jest on on ONZ. A potem jest nieba. Niebo. Zajmują są te rządy, te cztery państwa wielkie. Ma. Niebios są te małe. Mniejsze państwa. A Jeruzalem kto jest? A kto to jest? Kto są moi synowie? Wodzowie. Wodzowie. Tak jest i było. Niech myśli jak to chce, to są synowie. Więc stolica Boża, Barankowa, apostołów w duchu i w prawdzie. Ona jest przeznaczona na do wodzów, dla mężów świata. My nie piszemy, ani nie głoszymy do ludu pospolitego, bo to lud nie zrozumie, tylko to jest do wodzów. Więc wódz, jak przyjmie te słowo Boże, więc tak zostanie na swoim stanowisku, jak jest. Ten wódz wyda rozkazy ministrom, a ministry do urzędników, a urzędniki do, do mniejszych, a z tym zejść aż do tej wioski i tak samo przyjdzie Słowo Boże, Słowo Boże jednym sznurem. Będzie jedna owczarnia jeden, jeden pasterz. Ale wodzowie nie wierzą niektórzy. Więc i dlatego Sodoma Kumora, która w tym co spadła na lud, zrozumie dobrze, ogień z nieba i siarka, a dzisiaj bomba atomowa. Narody i mężowie, czas przyszedł już na was. Słuchajcie głosu Boga. Ale... do ustawy. Ten, co wszystkiemu nazwy dał. Więc dlatego wyjście kościołem Ducha Świętego. Ducha Świętego. A co jest Bóg? Sława. Słowa, które ja mówiłam, duch sum i żywot Bernarda Wilka, gdy się jeszcze nie nazywał Bogiem. Był skromnym człowiekiem sobie i miałam ochotę pójść za nim. Lecz poznałam jego złość w Goliniowie. Tak jak my tam byliśmy razem, wspólnie, nam się to wszystko podobało na uka jego, ale uczynki jego nam się nie podobały. Miałem syna mocno chorego, nad którym bardzo ubolewał. Kiedy przyszedł do mnie Wastow Małkiński, to jest członek obywatela Wilka ze stolicy Bożej Barankowej. Przedstawił mnie sprawę, że Wilk Bernard jest takim mocnym człowiekiem, że mego syna może uzdrowić. Więc ja mu uwierzył. Więc Wilk był taki sprytny, że jak te duchy sprowadzał, to tylko od każdego żądał pieniędzy. Tu pożyczył, tu pożyczył. Wilk kiedyś zauważył, że ja się burzę, chcę odejść. To wy ja się upomnę o pieniądze swoje od niego, więc zaczął mnie obiecać, mówi Michał, przecież my już stare, my potrzebujemy odpocząć, a przecież młode pokolenie rośnie, wychowamy ich i będą na nas robić, a my tylko będziemy rządzić. Ja będąc w stolicy Bożej Barankowej przez trzy lata. R pracowałem, zarabiałem około 3000 z robotami prywatnymi. Oddawałem wszystko do grosza, wilkowi oraz wszyscy, którzy robili wszyscy oddawali wszystkie pieniądze. Że w domu tam wilka to jest niewola taka, że nie wolno, nie wolno ani wyjść na podwórze bez, bez pozwolenia, nie wolno nigdzie się oddalić bez pozwolenia, nawet e, chleba wziąć bez, bez pozwolenia. Za byle słowo trzeba było przepraszać. Niekiedy jak na przykład brat, na klęczkach. Więc chciałem uciec i wybrałem sposobność i, i uciekłem. Le, lecz mnie na stacji złapano i przyprowadzono. Tłumaczył mi, że szkoła mi jest niepotrzebna. I w tym czasie chodziłam do siódmej klasy. Że on tłumaczy pismo święte duchowo. I to jest nauka duchowa, która mi się o wiele więcej przyda. Więc ja tak patrzyłem się. Jak to może być? Mówi, że Bóg, żeby o ciało nie stoić. Że nam duch tylko potrzebien, a na nim się słonina a zwozi. Ząb miał jeden, bał się go wyrwać, więc Bóg nie mógł się bać, żeby móc się krzywdzać, ale teraz on wiedział, co będzie. Kazał córce napisać list, żeby się wyrzekła swoich rodziców. Straszył mnie, że Bóg zrobi mi tak, i zabierze mi rodziców, i w ostatku ja zostanę sama, i będę musiała wszystko jedno do nich przejść. Ja mówię, że obywatel Wilk te, w tej stolicy Bożej Barankowej to przeważnie miał ludzi, którzy cierpieli jakieś choroby, dolegliwości. W domu mieli, więc ci ludzie szukali jakiegoś wyjścia do pomocy. Bogowie przychodzą na ziemię w każdym pokoleniu. Czasem czekają na ich przyjście miliony ludzi, czasem szczupła garstka. Religie ogarniają czasem całe narody i trwają wieki. Czasem gasną wraz ze swym twórcą. Amerykanin Deddy Grace, który objawił się Bogiem, porwał za sobą 100 tysięcy ludzi. Za Bernardem Wilkiem szło przed pięciu laty stu wyznawców. Dziś idzie już tylko trzydziestu. Gdybyście ich mieli spotkać, chroncie ich przed szyderstwem. Zasługują na życzliwość i współczucie. Są nieszczęśliwi. Stworzyli sobie żywego Boga. Czeka ich jeszcze jedno gorzkie rozczarowanie.